Trzeci mecz w grupie, który gramy na wyjeździe i jak zawsze e, punkty przywiezione z terenu przeciwnika są wartościowe, kimkolwiek ten zespół jest, bo dzisiaj Malta również od początku ustawiła się bardzo głęboko w defensywie i mieliśmy gdzieś tam w pierwszych minutach problem ze stworzeniem sytuacji bramkowych, a później z ich wykorzystaniem, ale udało się strzelić dwie bramki do przerwy i zakończyliśmy mecz pozytywnie. Po przerwie dołożyliśmy chyba trochę więcej koncentracji, takiej determinacji na to, żeby te bramki zdobywać i, i finalnie udało się zdobyć ich pięć, a, a na pewno można było zdobyć ich jeszcze więcej. Tak, bo w takim meczu e, prowadząc pięć zero, kontrolując absolutnie wszystko na boisku, e, nie powinniśmy stracić bramki, ale, e, ale to też taki sygnał, że musimy być skoncentrowani w każdej chwili, w każdym momencie meczu, e, niezależnie przeciwko komu gramy, niezależnie która to jest minuta i na pewno wyciągniemy wniosek z tej sytuacji, a żeby, żeby w przyszłości takie się nie zdarzały. Tak wiemy, że Grecja wygrała wysoko ze Szwecją, ten mecz się ułożył bardzo dobrze dla, dla zespołu Greków, no ale my oczywiście rozpoczynamy przygotowania do meczu z Grecją i wszystkie myśli krążą wokół tego, tego spotkania. Wiemy, że, że na pewno taki wynik też podbuduje zespół, który do nas przyjeżdża, ale, ale gramy w Polsce, a do tej pory rozgrywaliśmy na Cracovii tylko dobre mecze.